Bez chodzenia nie da się zrobić animacji, więc w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak robić chodzenie w animacjach. Na początku zastanawiałem się, czy w ogóle robić ten film. No bo jakimś takim najlepszym animatorem na bardzo wysokim poziomie nie jestem. Ale chodzenie w animacjach opanowałem już bardzo dobrze, więc zrobię ten film.
Na początku zaczynamy od pozycji wyjściowej. To jest taka pozycja, w której figurka po prostu stoi. Ruszamy tutaj na przykład lewą nogę, a jak lewą nogę, to też prawą rękę, tylko tą prawą rękę nie możemy jakoś tak wysunąć do góry, tylko tak lekko, żeby to wyglądało naturalnie. Później robimy dość ciężką rzecz na początku, ale po no, y, robieniu większej ilości animacji się tego nauczycie, czyli takie przejście pomiędzy studami. Figurka musi być bardziej pochylona do przodu niż do tyłu, to też musicie pamiętać. Później figurka już y, wchodzi na tego studa przed nią. I ostatni krok to y, postawienie jej znów w pozycji wyjściowej. Trzeba pamiętać, że teraz y, idzie ta, y, ta ręka, dlatego y, ta noga i ta ręka, dlatego że przed chwilą no, y, szła lewa, a teraz musi iść prawa. Jeśli chcecie, żeby grupka figurek się poruszała, to musicie no, każdą figurkę w innej pozycji ustawić. To na przykład chcę postawić pierwszy krok prawą nogą, ta chce postawić go lewą nogą, a ta już postawiła krok i zaraz będzie robiła kolejny. Od siebie powiem, że trochę odradzam robić chodzenia większej liczby figurek, bo jest to bardzo długie. Po prostu możecie zrobić kilka pierwszych kroków i moment, gdy figurki już doszły do miejsca docelowego. Żeby zapamiętać, którą nogę figurka ma ustawić, to ja na przykład sobie zapisuję taką karteczkę, że daję sobie imię figurki, tutaj na przykład klon, i piszę sobie klon, piszę sobie py, czyli chodzi o prawą nogę, czyli wiem, że ona wystawiła prawą nogę. No i później, jak ona stoi tak i nie wiem, którą nogę wystawić, to jak patrzę sobie na karteczkę, tam widzę prawa, to wiadomo, że po prawej musi pójść lewa. Zrobiłem tak na przykład w przypadku końcowej sceny Niewolnika Imperium, no i to był akurat odcinek drugi. A co zrobić, jeśli mamy na przykład takiego płaskiego plejta, na którego, do którego po prostu nie można wpiąć figurki? No, wtedy sprawy mają się nieco gorzej. Po prostu zróbcie jakiś chodnik najlepiej, żeby figurka sobie obok tej drogi przechodziła. Ale jak już musicie zrobić scenę, gdzie figurka właśnie wchodzi na tą drogę, trzeba użyć na przykład jakiejś tam plasteliny czy coś takiego, ale to trochę też brudzi klocki, więc to już wasza decyzja, czy tak zrobicie.
Jeśli czegoś jeszcze nie rozumiecie, zapytajcie się w komentarzach, a ja dziękuję za oglądanie.